Witam, cześć, siemanko, z tej strony Damian. Content mojego kanału jest całkiem inny, ale dzisiaj no czuję po prostu, że muszę nagrać ten film, poprosić Was o pomoc, a nawet niektórych poinformować, że taka pomoc no, powinna być, czy musi być niesiona. Jeszcze też jestem lekko zachrypnięty, złapało mnie lekkie przeziębienie, ale to jest nic nieważne. Jak widzicie, no, w okolicach, no, z miejsc, w których ja pochodzę w Polsce, szczególnie też trochę to inaczej to też przeżywam, odczuwam. No jest powódź, idzie fala powodziowa. Jeszcze tak do końca ta fala powodziowa się nie zakończyła, ale wszystkiego dowiecie się z filmu, który tutaj widzicie po mojej prawej stronie na kanale Globalista. Ja Wam dorzucę link w opisie do tego kanału Globalista, jak i dwa linki do zrzutki. Te zrzutki, może przejdę na drugi monitor. Tu macie ten cały film, możecie sobie oglądnąć. To nie jest pierwszy film na tym kanale Globalista i jak sobie rozwiniecie opis, to macie tu pierwszą zrzutkę i tu macie drugą. Klikniecie w ten link, otwiera Wam się pierwsza wrzutka. Jak na razie jest 25 tysięcy ponad zebrane, 85 dni do końca, także ja cały czas będę to nagłaśniał do końca tej zrzutki. Tu jest druga zrzutka, się pomaga. Jest 23 tysiące ponad zebrane. To jest ważne, żeby te zrzutki też były zweryfikowane pod kątem oszustów, bo niestety są też takie osoby, które potrafią oszukiwać, chcą gdzieś też zdobyć korzyść majątkową, dlatego ważne jest, żeby korzystać z rzutek, czy też wpłacać na te zrzutki, które są naprawdę sprawdzone i przyniosą one takie efekty, na które my zamierzamy, tak? Oczywiście kwota tutaj na filmie jest inna, dlatego że prawdopodobnie zrzut tego ekranu w tym filmie u Globalisty jest z poprzednich dni, a kwota na zrzutce no cały czas rośnie. Jak widzicie, ta kwota się zmienia, jak i na jednej, tak i na drugiej zrzutce. Także mam nadzieję, że tą kwotę, którą każdy wpłaci, czy to będzie 5 zł, 10 zł, 100, 1000, nieważne jakie są kwoty, nie musicie wpisywać swoich imion, danych osobowych, nic. Możecie wpisać imię, możecie wpisać, możecie być anonimowi. Także jeżeli czujecie taką potrzebę niesienia pomocy pod względem wsparcia finansowego, bo osoby z okolic, czy też nawet tutaj u mnie w Niemczech będą zbierane, czy są zbierane już różne, czy to środki żywności, środki czystości, czy jakieś ubrania, wszystko. Ja teraz jeszcze na weekendzie też będę chciał się skontaktować z takimi osobami i coś od siebie przekazać.
A wiadomo, że co jeszcze, no w okolicach właśnie w Polsce też na pewno są takie zbiórki robione. Można samemu dostarczyć, jeżeli no ktoś nie może też, jak ja to mówię, własnymi rękami nie mogę pomóc, to chociaż z odległości pomogę, czy to właśnie takim wsparciem finansowym, czy to no, przekazaniem, jeżeli jest taka możliwość, no, różnych takich środków czystości, żywności, czy ubrania, nie? I no, postaram się dograć ten film, nie będę tutaj przerywał. No dobra, to niech będzie to wszystko. Jak więcej informacji chcecie, to macie na kanale Globalista. Oglądajcie i za wszelką pomoc. Za wszelką pomoc Wam bardzo dziękuję. Udostępnijcie ten film, zostawcie pod tym filmem komentarz, jeżeli się dorzucacie. Wiadomo, że to już będzie informacja, że żeście się dorzucili, ale nie musicie wpisywać żadnej kwoty ani nic. Możecie napisać też się pomaga. Zostawcie komentarz byle jaki dla zasięgów, udostępnijcie ten film znajomym na Facebooku. Tu nie chodzi o moje zasięgi, tylko chodzi o to, żeby jak największą pomoc przynieść tym ludziom, bo oni stracili dorobek swój cały życia, mieszkania, ubrania, może nawet miejsca pracy stracili. To też na pewno. Dobra, dzięki za pomoc. Do następnego. Dużo szczęścia i zdrowia Wam życzę. Trzymajcie się, hej.